Panie Andrzeju, a na co my tak czekamy?
O Jezu, wiesz co, Marcinku, jest już dosyć późno, ale jedziemy dzisiaj autobusem nocnym do Sosnowca, do mojej siostry, która tam mieszka, bo wynajmuje jakiś mieszkanko dla jakichś tubylców, jakichś Arabów chyba. Yy, powiedziała, że chętnie się ze mną zobaczy, bo jej się ten drugi synek urodził i czekamy na autobus. Yy, ja już kupiłem bilety. No nie mam zbyt dużo pieniędzy. O! Bogu dzięki. Kamień z serca, Marcinku. To jedyne pieniądze, jakie ze sobą wziąłem. Nie wiem dokładnie, o której ten autobus odjeżdża. Słuchaj, bo ja mam trochę z kośćmi i kręgosłupem problemy. Mógłbyś yy, zobaczyć, o której ten autobus odjeżdża?
A to pójdę sprawdzić. Dlaczego pan nie czekał?
A, bo jakiś menel się dosiadł. Ja nie chciałem, zaśmierdziłby mi cały. Jak ja miałbym pojechać do tej swojej koleżanki, swojej siostry? Mm.
A to ty, autobus dopiero wyjeżdża o pierwszej w nocy.
Kurczę, to jest dwudziesta jeden. O kurde. To mam problem. To wiesz co, to ja pójdę chyba sobie jakieś picie kupić, może jakiegoś żubra. Yy, już idę. Uff, to moje jedyne pieniądze, jakie wziąłem, oby się nic z nimi nie stało. Uuu. Ożeż w mordę jeża! Straciłem pieniądze.
A to skąd my teraz weźmiemy pieniądze?
No coś się wymyśli. Tutaj widzisz, jest taki parking. To może mi coś dadzą jak za sześć godzin y, parkingowego. Może. Już? A może by pociągiem jednak pojechać? Kurde. Druga w nocy. Pociąg się zepsuł. O mój Boże. Jeszcze nas czeka długa droga, bo jesteśmy dopiero... Jezu, gdzie to my jesteśmy? Chyba jesteśmy we Wrocławiu, jeszcze daleka droga. O Jezu Chryste. Marcinku, a czy to nie za późno, żeby pić herbatkę o tej godzinie? No, to już jego sprawa, proszę Państwa, to już jego sprawa. Chwilowy ten hotel.
Proszę Państwa, Marcinek podczas podróży pociągiem o godzinie trzeciej w nocy kupił sobie ciastko i cheeseburgera, którego popił milkshake'iem. Wiadomo, co się wtedy dzieje w żołądku. Dlatego Marcinek musiał jak najszybciej pójść do hotelu, zameldować się. Ja już go widziałem, ale mi się już nie opłaca iść spać, bo jest piąta nad ranem. I ja sobie myślę, że kurde, co mi to daje, już zaraz będzie piękny dzień. Proszę Państwa, to jest skandal, żeby polskie koleje, polskie, yy, pociąg T L K Kapuczyn zawiózł nas z opóźnieniem ogromnym i żeby pociągi jeździły tak daleko. Ja jestem z siostrą umówiony za trzy godziny, to ja se chwilę pochodzę i będę już, a później pójdę spać. Może Marcinek wstanie. Nie wiem, co mu się dzieje teraz w żołądku. Mam nadzieję, że mu przejdzie. Proszę Państwa, ym, zdecydowałem się zostać youtuberem. To jest mój pierwszy vlog. Ym, I proszę Państwa, to jest skandal, żeby takie coś panowało w naszym narodzie Rzeczpospolitej Polskiej. Proszę Państwa, to jest nie do pomyślenia. Żegnam Państwa.